Witam Państwa, nazywam się Piotr Zieliński, jestem rolnikiem ekologicznym od, od kilku lat, ale ten kierunek produkcji już zaczął u mnie kiełkować, jak byłem na studiach, bo uważałem, że biologia daje nam jakby takie możliwości, że te wszystkie problemy, które, y, które występują w, w tego typu produkcji, a w moim konkretnym przypadku w produkcji jabłoni, no i częściowo wiśni i grusz, ale to są bardzo marginalne uprawy w moim przypadku w stosunku do tego, co w stosunku do jabłoni. A od osiemnastego roku już osobiście prowadzę swoje sady ekologiczne, które się stopniowo powiększały, a od dwóch lat łącznie z moim wspólnikiem mamy dwieście trzydzieści hektarów, głównie jabłoni w systemie produkcji ekologicznej w województwie mazowieckim i w województwie świętokrzyskim. Tu, gdzie dzisiaj jesteśmy, to jest moje gospodarstwo rodzinne. Tu mam około piętnastu hektarów, około trzydziestu kilometrów stąd mamy sześćdziesiąt kilka hektarów i w województwie świętokrzyskim mamy około stu pięćdziesięciu hektarów. Muszę przyznać, że oczywiście to jest wszystko wykonalne, wszystko jest do zrobienia, i, ale nie ukrywam, że jest to wyzwanie początkowo pod względem mentalnym, później pod względem technicznym, bo jednak mm, może to nie jest trudne, tylko jedyna trudność, może nie jedyna, ale zasadnicza trudność, jaka się z tym wiąże, to że te wszystkie zabiegi ochrony roślin musimy zrobić w relatywnie krótkim czasie. I do tego potrzebny jest oczywiście bardzo dobrej jakości sprzęt i jeszcze lepsza organizacja, po to, żebyśmy się mogli w tym, w tak krótkim czasie z tymi zabiegami wyrobić. W naszym przypadku zajęło to tak rok czasu, zanim wszystko sobie poukładaliśmy, bo to też skompletować taką ilość sprzętu przy takich powierzchniach to, to było też wyzwanie, nie ukrywam, finansowe i organizacyjne, logistyczne, ale już na tym etapie, co teraz jesteśmy, całą tę powierzchnię jesteśmy w stanie wykonać zabieg w ciągu dwunastu godzin na dwustu trzydziestu hektarach. Także uważam, że organizacyjnie jest to już bardzo dobrze poukładane. To nam daje taką przewagę, że no te zabiegi są robione w czasie i jakościowo ta nasza produkcja nie odbiega od, od, od produkcji, bym powiedział, konwencjonalnej. Innym takim elementem, który bym powiedział, jest też trochę trudny, to jest brak, oczywiście w produkcji ekologicznej nie możemy robić herbicydów, także zwalczanie chwastów odbywa się tylko w sposób mechaniczny i tu też musieliśmy wybrać odpowiednie maszyny, które taką powierzchnię by nam były w stanie obsłużyć. I ta, od zeszłego roku też już mamy odpowiedni sprzęt, który nam robi dwa rzędy naraz. Jednocześnie kosimy, także jednym ciągnikiem robimy kilka czynności naraz. To powoduje, że jeszcze jak wydłużymy okres pracy tej maszyny, bo jeździ po dwie osoby na dzień, to robimy dziennie kilka hektarów, stąd też miesiąc czasu robimy całą powierzchnię jedną maszyną. Także reasumując akurat ten aspekt, to muszę powiedzieć, że jest to wyzwanie organizacyjne, finansowe, ale do poukładania i daje to taką satysfakcję, że taką powierzchnię jesteśmy w stanie, że tak powiem, ogarnąć i to wszystko działa. Muszę przyznać, że poza tymi naszymi sadami, bo my też kupujemy tego typu owoce, nadzorujemy produkcję w kilkudziesięciu gospodarstwach. Też yy, tych sadowników mamy kilkudziesięciu. Ich motywacje do przejścia na ten system były różne. Najczęściej finansowe, ale też większość z nich jakby widzi potencjał w tego typu produkcji i docenia to, że, no, że te owoce jednak różnią się tym, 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 co do tej pory robili. I muszę przyznać, że na przestrzeni tych kilku lat, przynajmniej z tych osób, które wstąpiły, przystąpiły do tego projektu, nikt nie zrezygnował. To znaczy, że oczywiście były tam na poszczególnych etapach jakieś tam pytania, wątpliwości, że sobie dadzą radę, czy to jest wykonalne, czy sad im się nie zniszczy, czy będą w stanie utrzymać wydajność, jak to w ogóle, czy ten sprzęt ich, który mają, czy do tego typu produkcji się nadaje. I no to tego typu, powiedzmy sobie, wątpliwości zawsze się pojawiają i dobrze, że tak jest, no bo gdyby ktoś przy, przy, przystępuje do takiej produkcji i twierdzi, że wszystko wie, no to bym powiedział z góry, już jest, właściwie przegrał. No bo nie ma tak. Ja też jak do tego przystępowałem. Zresztą każda produkcja, ta w szczególności, co roku jakieś nowe elementy się pojawiają, które my wprowadzamy, testujemy, sprawdzamy i tak dalej. Także te rozwiązania nam pozwalają jakby usprawniać te produkcje. Weryfikujemy rozwiązania, które są, usprawniamy ich, bo czasem rozwiązanie jest dobre, ale sprzęt nie pasuje, albo sprzęt mamy, nie mamy narzędzi do tego w postaci środków ochrony, albo niedostateczną wiedzę mieliśmy na, na temat danego szkodnika, czy biologii, czy coś nowego się pojawiło, czy generalnie klimat się zmienia i musimy się dostosowywać do nowych warunków. No, choćby przykład jest taki jak owocówka jabłkóweczka. Kilka lat temu w Polsce to był, za, to był szkodnik, który w standardowej ochronie wymagał dwóch zabiegów w sezonie. Dzisiaj nawet w konwencjonalnej produkcji już to nie wystarczy, a w ekologicznej jest to kilka nawet zabiegów.
Powiedzmy sobie, że loty były w okolicach tam połowy maja, były piki i, i w drugim pokoleniu były pod koniec lipca czy początek sierpnia. A teraz właściwie, choćby mamy tak w tym naszym lokalizacji w województwie świętokrzyskim, z małą przerwą w lipcu lot trwa dwa miesiące. Także nie ma mowy, żebyśmy dwoma zabiegami tego szkodnika ochronili. To jest akurat wynik właśnie zmian klimatycznych i my też na to musimy reagować. Jeśli chodzi o nawożenie, to, to, to jak najbardziej cały czas wchodzą nowe rzeczy, choćby od zeszłego roku, i to jest trochę może wynik tych cen nawozów azotowych. Mówię, w ekologii my tego nie możemy robić, tych syntetycznych, ale jakby cały rynek na to zareagował i pojawiły się preparaty, które zawierają bakterie, które wiążą wolny azot atmosferyczny i dzięki temu możemy to nawozić, a my od razu żeśmy to, to rozwiązanie implementowali do, do naszej produkcji. Też do tego momentu nie było specjalnie popularnych obor-, tych oborników granulowanych. Teraz nawet w tej zwykłej produkcji się, się to coraz, coraz częściej stosuje. Pewnie za jakiś czas wejdą jakieś, jakieś rośliny, które będziemy wsiewać w, w miejsce dawnych pasów herbicydowych. Także no, pewnie będziemy też w szerszym zakresie implementować zawieszki na, na, na szkodniki. Także tych rozwiązań jest. One czasem są niedostatecznie rozpoznane do danych, do danego obszaru. Może nie było przekonania do nich, może cena nie pasowała. Czasem sytuacja nas do tego zmusi, czasem cena, czasem brak innych rozwiązań, czasem coś innego się pojawi. Także ten proces cały czas postępuje w każdej produkcji, a w naszej jak, naj, jak najbardziej. No my, jeśli chodzi o produkcję ekologiczną, mamy tą przewagę, my i ci sadownicy, którzy z nami współpracują, że my też sami to sprzedajemy. I dzisiaj to wygląda tak, że dziewięćdziesiąt, nie wiem, kilka procent, pięć, siedem trafia na rynki zachodnie. Niestety nie deserowe, ale tam trafia. Na polski rynek trafia bardzo niewiele, dwa, trzy, pięć procent góra. Uważam, że w Polsce potencjał na tego typu produkcję jest gdzieś dziesięć do piętnastu procent, nie tylko na rynek owoców do przetwórstwa, czy tam przecierów, obierek i tak dalej, tylko na rynek deserowy. Ale samo to się nie stanie i żadna firma, żaden podmiot moim zdaniem nie jest w stanie dotrzeć na, czy takiej ilości to surowca położyć na rynku. Tu potrzeba rozwiązań systemowych rządu, organizacji które by wsparły te, te działania i przede wszystkim kapitału. I tu muszę przyznać, że zaczyna coś tam kiełkować w tym obszarze i sam brałem udział niedawno i w Komisji Rolnictwa, na posi- w posiedzeniu Komisji Rolnictwa w Sejmie i też myślę, że są jakieś tam pierwsze przemyślenia w, gdzieś w gremiach rządzących, że w tym kierunku będziemy szli, ale mimo wszystko to jest jeszcze proces, który pewnie potrwa kilka lat. I gdyby to się szybciej stało, to ten model produkcji myślę, że mógłby zastąpić dziesięć do piętnastu procent całej powierzchni upraw sadowniczych, które dzisiaj istnieją. Jeśli chodzi o perspektywę, to ja oczywiście ten model produkcji będę rozwijał, będziemy poszerzać pewnie też o uprawy o jabłonie, ale też będziemy chcieli dywersyfikować uprawy o inne gatunki i sadownicze, i warzywnicze też, bo, bo też ja osobiście nie robię, ale robimy też warzywa, tak jak ogórki, pomidory, buraki czerwone i pewnie w tym obszarze też będziemy się rozwijać. Jeśli chodzi o jabłonie, to tak jak wspomniałem, potencjał jest duży, żeby produkować w tym systemie. Niestety dzisiaj właściwie jedynym ograniczeniem jest rynek. On dzisiaj jest jaki jest, nawet ten zachodni. Mamy jakieś tam określone możliwości kontraktowe, handlowe i tyle możemy sprzedać. Moglibyśmy pewnie więcej, ale no też mamy określone możliwości. Moglibyśmy na polskim rynku pewnie położyć też więcej. Dzisiaj ten rynek jest bardzo raczkujący i mówię, jeśli on tak będzie takim tempem postępował, to nie widzę dla niego, nie widzę perspektywy. Ale mówię, rozwijamy się, próbujemy też robić inne gatunki, żeby dywersyfikować produkcję. Jeśli się coś zadzieje w obszarze takim, bym powiedział, marketingu społecznego, żeby oddolna była inicjatywa, żeby klient zaczął poszukiwać towaru, to on się na rynku na pewno pojawi.